Sponsorem programu Biznes Raport jest Netia. Lepsza perspektywa.
Dobry wieczór, Piotr Ryba, witam Państwa. Jest czwartek, 16 października. Zapraszam na Biznes Raport. W Sejmie trwają prace nad ustawą kontroli jakości paliw. Polska Izba Paliw Płynnych chce większej kontroli niż przewiduje to projekt ustawy. Ponad 1/4 sprzedawanego w Polsce paliwa nie spełnia podstawowych norm jakości. Teraz kontrola paliwa możliwa jest tylko na powszechnie dostępnych stacjach benzynowych. Izba Paliw Płynnych proponuje, aby objęła ona także paliwo wlewane do samochodów prywatnych firm transportowych, które korzystają z własnych dystrybutorów. Nieuczciwi sprzedawcy mają być surowo karani. Grozi im nawet 1 000 000 złotych grzywny i 3 lata więzienia.
Skoro niższymi karami do tej pory nie udało się wykorzenić tego zła, no to chyba trzeba się zgodzić na tak wysokie. Rozumiem, że w Sejmie będą się posłowie zastanawiali, że być może za wysokie. Będziemy się z nimi konsultować, będziemy współpracować na bieżąco. W tej chwili jest taka propozycja i próbujemy naszymi poprawkami ochronić interesy uczciwych kupców.
Izba chce też, żeby wprowadzić zapis o ochronie interesów ekonomicznych konsumenta. Chodzi o program minimum, aby paliwo kupowane na stacji przynajmniej nie niszczyło silników samochodów. Wprowadzenie zmian w projekcie poparły m.in. Federacja Konsumentów i Centralne Laboratorium Naftowe. Jeśli parlament tak zdecyduje, to system kontroli jakości paliw zostanie wprowadzony w ciągu 2 lat. Będzie kosztował około 13 milionów złotych. Przedsiębiorcy chcą bronić się przed samowolą organów ścigania, urzędów skarbowych oraz urzędników administracji rządowej i samorządowej. Dlatego powołali społecznego rzecznika przedsiębiorców. Rzecznikiem został mecenas Wojciech Błaszczyk, wiceprezydent Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych. Będzie on gromadził i oceniał informacje od przedsiębiorców dotyczące nadużycia władzy przez urzędników. Najpoważniejsze przypadki będą kierowane do Rzecznika Praw Obywatelskich. Przedsiębiorcy mogą też liczyć na pomoc prawną Konfederacji.
Przedsiębiorcy będą czuli się może pewniej, mając za sobą właśnie rzecznika, dobrych prawników, możliwość współpracy z Rzecznikiem Praw Obywatelskich, z parlamentem.
Najwięcej naruszeń prawa dotyczy przedsiębiorców z małych miejscowości, gdzie od decyzji urzędników wiele zależy. Właściciele firm mogą składać skargi do biura, które znajduje się w Polskiej Konfederacji Pracodawców Prywatnych. Twoje pieniądze. Pod takim tytułem trwają w Pałacu Kultury i Nauki w Warszawie targi rynku finansowego. Ponad 120 uczestników prezentuje swoją ofertę, licząc na przyciągnięcie nowych klientów z gotówką lub bez. Banki, towarzystwa ubezpieczeniowe, fundusze emerytalne i inwestycyjne, biura maklerskie, firmy doradcze i windykacyjne mają nadzieję na pozyskanie nowych klientów, którzy być może niedługo z pracowników zmienią się w przedsiębiorców. Umożliwią to spodziewane zmiany w prawie podatkowym. W tym roku targowa oferta w większym stopniu skierowana jest do małych i średnich przedsiębiorstw, których nie stać na zatrudnienie specjalistów. Targi są im bardziej potrzebne niż wielkim koncernom, które mają własne sztaby analityków i doradców.
Warszawa staje się bardziej atrakcyjna dla zachodnich inwestorów. W zeszłym roku zajmowała 26., a w tym awansowała na 22. miejsce w rankingu na najbardziej przychylne miasto dla biznesu w Europie. Badania oparto na opinii szefów największych europejskich firm. Atutem Warszawy są niskie koszty pracy, dużo powierzchni biurowej oraz dostępność do rynku i klientów. Poprawiła się też jakość usług telekomunikacyjnych. Na ocenę miało wpływ rychłe przystąpienie Polski do Unii Europejskiej, co zwiększy atrakcyjność biznesową stolicy. Minusy to przede wszystkim niedobór wykwalifikowanej kadry oraz słabe połączenia transportowe. Poza tym Warszawa jest miastem mało znanym w porównaniu do Pragi czy Budapesztu, które lepiej są promowane. Za najbardziej atrakcyjne miasta dla biznesu uznano Londyn, Paryż, Frankfurt i Brukselę. W tych miastach najlepsze jest otoczenie dla biznesu, działa sprawna infrastruktura transportowa i komunikacyjna i jest wysoki standard życia. Chiny przeżywają niebywały rozwój motoryzacyjny. W samym tylko Pekinie ulicami miasta jeździ ponad 2 miliony samochodów, a sprzedaż nowych aut wzrasta każdego roku o 50%. Jeszcze do niedawna marzeniem średniozamożnego Chińczyka był rower. Teraz przeciętny obywatel państwa środka myśli o zakupie własnego samochodu. Zwłaszcza że ceny spadają, a zarobki rosną ze względu na utrzymujący się od wielu lat wysoki wzrost gospodarczy. Średniej klasy auto kosztuje w przeliczeniu około 12 tysięcy dolarów. Jednak w Pekinie poruszanie się własnym autem jest raczej udręką niż komfortem ze względu na ogromne korki. Infrastruktura miasta nie jest przystosowana do tak dużej liczby pojazdów. Powrót z pracy zajmuje kilka godzin. Poza tym wiele starszych samochodów zużywa dużo benzyny, znacznie przekraczając europejskie normy. Dlatego Pekin jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych miast świata i pewnie takim pozostanie, bo według przewidywań liczba samochodów w stolicy Chin w roku 2008 wzrośnie do 4 milionów. Dzisiaj to już wszystkie informacje. Na Biznes Raport zapraszam Państwa w każdy poniedziałek, środę, czwartek i piątek po monitorze wiadomości. Do zobaczenia, dobranoc.
Sponsorem programu Biznes Raport jest Netia. Lepsza perspektywa.